Dzień doberek kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Ewcia i razem z Ewcią jedziemy sobie w teren i Ewcia powie, co my dzisiaj będziemy robiły.
Będziemy się na pewno świetnie bawić, ale podczas jazd będziemy zadawać sobie super pytania, jeździeckie pytania odnośnie nas.
Także zapraszamy Was serdecznie do oglądania. No to zanim pojedziemy w teren i uszykujemy konie, to pokażemy Wam nasze dzisiejsze outfity. Ja jestem ubrana dzisiaj prawie cała na True Ridera. Mam taką piękną bluzeczkę czarną na długi rękaw. Tutaj mam taki złoty napis. Tutaj również jest złoty napis. Dalej mam moją ukochaną kamizelkę. Prezentuje się ona następująco. Oraz mam na sobie moje ukochane leginsy. No i oczywiście mam skarpetki od Szuflada Skarpet. Uwielbiam te skarpetki. Także jeśli chcielibyście mieć takie same skarpetki lub jakieś inne, to przypominam Wam o moim kodzie rabatowym Hiszpan15, a do True Ridera macie również kodzik Team Olexy 2Y na końcu.
A ja mam na sobie najzwyklejszą bluzę. Mam również leginsy z True Ridera z kolekcji Air Mesh. Proszę bardzo. Mam na sobie też jeździeckie skarpetki z JD Attack. I tak się prezentuje mój outfit. No i czas na sprzęt, kochani. Wyciągamy sobie siodełko. No.
Ewa jedzie na misi, a ja jadę na Lambo.
Mamy siodełko, zawiesimy sobie je tutaj. O, wybierzemy sobie teraz jakiś czapraczek, może taki, który by mi pasował. O, i stawiam na ten.
Zresztą przydałoby się tutaj znowu posprzątać,
Mamy piękny czapraczek z Bergo.
<laughs> bo jest syf.
Dzisiaj na nim sobie pojadę.
Także misia będzie w takim pięknym czapraczku.
O.
Jeszcze Ewcia znajdzie gdzieś starą podkładkę, bo niestety nie mam drugiej z Matesa.
Gdzie mamy tą starą? Tu jest.
Ona jest gdzieś tam, o właśnie, pod siodłem.
Tak, pod siodłem. I wyciągamy sobie podkładeczkę. Trzeba ją troszkę sobie otrzepać.
No, wytrzepać, bo niestety leżała na samym dnie.
Ale jeszcze się do jazdy nada. O.
Tak jest, zostawiłam ją sobie właśnie na takie awaryjne sytuacje.
Mamy podkładeczkę.
I co jeszcze potrzebujemy? Ogłowia.
Ogłowia. A misiuniu ogłowie mamy sobie tutaj.
Tylko jeszcze wzięłaś chyba wodę ze sobą.
Tak, możliwe. Teraz sobie to odplączemy wszystko.
Dobra, sprzęt dla misi przygotowany, także teraz ja szykuję sprzęt dla Lambuśka. A teraz czas na mnie, także pierwsze co to mamy ogłowie Lambuśka. Później sobie wypnę jeszcze ten wytok, bo dzisiaj napierśnika nie biorę. Następnie mam popręg Lambeusza, na razie odkładam tutaj. Podkładeczka. Moje siodełko i muszę jeszcze zaraz wpiąć strzemionka. Czapraczek. Czapraczek może weźmiemy sobie taki eskadronowy Youngstar. Do tego są takie nauszniczki. Lambeusz pojedzie jeszcze w ochraniaczkach przednich, w kaloszkach i w sumie tyły też mu dzisiaj założę. Także to chyba wszystko.
I jesteśmy już sobie w terenie razem z Ewcią, z Misią i z Lambuniem. Także zaczynamy i Ewcia jako pierwsza zada mi pytanie dotyczące jeździectwa. Także przekazuję jej telefon i za chwilę odpowiem na jej pytanie.
Olcia, powiedz mi, jakie jest Twoje największe marzenie jeździeckie, które jest dla Ciebie osiągalne i chciałabyś je spełnić?
Moim największym marzeniem jeździeckim jest stworzenie ośrodka jeździeckiego, gdzie konie będą miały super warunki, czyli na wzór Archip między innymi. Chciałabym iść bardzo w pensjonat. Chciałabym również, żeby w mojej stajni odbywały się zawody i generalnie stworzyć taki ośrodek jeździecki, gdzie konie będą miały super warunki do trenowania, ale też będą miały duże padoki i po prostu będą końmi. Będą miały najlepszą opiekę, także to jest moje takie największe marzenie, które myślę, że jest realne, aczkolwiek bardzo drogie i będę chciała dążyć do tego, żeby właśnie je spełnić.
I moje pytanie, Ewcia, w zasadzie jest takie samo, a mianowicie chciałam się zapytać, jakie jest Twoje największe jeździeckie marzenie?
Myślę, że moim największym marzeniem jest posiadanie własnego konia, takiego przede wszystkim spokojnego, kochanego, takiego wzrostu jak ma misia, którego mogłabym kochać, dbać o niego, no i przede wszystkim być jego przyjacielem. I na ten moment to chyba jest jedno z większych moich marzeń, już nawet nie jeździeckich, ale ogólnie po prostu mieć konia, którego będę kochać.
A chciałabyś trzymać go w pensjonacie czy w swojej stajni?
W swojej, no oczywiście, że w swojej, chociaż mi zależy głównie przy takiej przydomowej, tak jak ma Olcia, aby po prostu mieć te koniki dla siebie. Nie jakaś taka stajnia rekreacyjna, tylko po prostu taka dla siebie. Olcia, drugie pytanie do Ciebie. Który koń najwięcej Ciebie nauczył? No i który koń jest dla Ciebie taki najbardziej sentymentalny?
Ja zaczęłam jeździć 13 lat temu i trochę tych koni, na których jeździłam, się troszkę przewinęło, także nie potrafię wskazać takiego typowo jednego konia, ale zaczynając chronologicznie, to jest to oczywiście Bakalia, koń, na którym tak naprawdę zaczynałam. Miałam pierwsze wzloty i upadki, pierwsze zawody, udane, nieudane. Jest to też koń, z którego spadłam i długo bałam się też skakać, ale myślę, że nauczyła mnie bardzo dużo. Następnym koniem był Narwik. Jest to koń, w sumie kucyk, na którym byłam pierwszy raz na moich wyjazdowych zawodach. Także do niego też mam taki wielki sentyment. Trzecim koniem jest oczywiście Misiunio. Jest to mój wymarzony, jedyny, pierwszy, w sumie nie jedyny, bo jest jeszcze Lambuś, ale pierwszy koń. Trudny dosyć, bo miał też charakter. Zaczynaliśmy, było ciężko, wywoził mnie, tak jak wiecie, robił ze mną różne rzeczy, ale doszliśmy później do etapu takiego, że mogliśmy skakać, z czego jestem bardzo dumna. Także oczywiście Misiunio, no i oczywiście Lambunio. Koń, którego zobaczyłam po raz pierwszy i powiedziałam, że jak będzie na sprzedaż, to będzie mój. W sumie czy mi się mogę do tego rankingu dać? W sumie myślę, że tak. Z tego względu, że no jak Misiu odszedł, to trafił mi się naprawdę wspaniały koń. Ona ma wielkie serduszko do skoków, bardzo pomaga moim dzieciaczkom, jest bardzo grzeczna przede wszystkim. Także myślę, że to są takie cztery konie, do których mam sentyment. I te konie, które też wcześniej wymieniłam, czyli Bakalia, Narwik i Lambo, nauczyły mnie aktualnie najwięcej. Na Misi co prawda byłam też na zawodach, ale żeby mnie tak nauczyła czegoś więcej, to raczej nie. Ale no jednak moje konie to też moje konie.
A moje pytanie, Ewcia, do Ciebie jest takie, jak zaczęła się Twoja przygoda z jeździectwem? Gdzie zaczynałaś, w jakiej stajni? Może pamiętasz, jak miał na imię koń? Może opiszesz konia? I ogólnie jak to się zaczęło?
Moja pierwsza taka przygoda z jeździectwem zaczęła się tak naprawdę na koniu, co miał na imię Kasia. Był to fiord. Nie wiem, może było to jakieś 8-9 lat temu. Co mnie zainspirowało? Nie wiem, taka chyba ciekawość, jak to jest, tak dalej, chociaż kiedyś, jak byłam mniejsza, gdzieś tam też byłam sadzona na konia, ale nigdy nie wyglądało to tak jak taka prawdziwa jazda, więc wtedy postanowiłam się spróbować i spróbowałam i tak zaczęło się i do teraz jeżdżę i jestem dalej w tym. Byłam w stajni w Rusinowie, ale to bardzo króciutko. Byłam w stajni w Omulnie pod Sosnami. Byłam w stajni Gangu Szaraków, serdecznie pozdrawiam. No i byłam przy różnych takich przydomowych też stajniach. No i zakończyłam na stajni u Oli i raczej nigdzie się więcej nie wybieram. Kolejne pytanie, Olcia, dla Ciebie. W jakich stajniach jeździłaś? I która stajnia najwięcej czegoś Cię nauczyła i którą najlepiej wspominasz?
No to generalnie jak zaczynałam te 13 lat temu, to przez bardzo długi czas jeździłam w Kołatniku i w sumie to jest chyba stajnia, do której też mam największy sentyment. I w sumie gdyby się nie zamknęli, to myślę, że nie miałabym swoich koni i dalej bym tam jeździła. Dalej byłam w Rusinowie, byłam też na jednej jeździe w Skrzatuszu. No i w sumie teraz jestem u siebie. Jeśli chodzi o to, która stajnia nauczyła mnie najwięcej, to myślę, że Kołatnik i Rusinowo, z tego względu, że w Kołatniku zaczynałam i jeździłam tam przez bardzo długi czas. Tam miałam pierwsze wzloty, upadki, tam miałam też pierwsze zawody i nauczyłam się w sumie podstaw i doszliśmy w sumie do wyższego poziomu, bo ostatnie nasze jazdy z Bakalią, nasze parkury były to już, wiecie, pod metr. Także myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Jeździło mi się tam bardzo dobrze, no ale jak się zamknęli, niestety każdy poszedł do innej stajni. Pamiętam, jak jeździłam w soboty, jechało się, wiecie, na cały dzień, zamawiało się pizzę, bawiłyśmy się w jakieś chowanego, ogarniałyśmy konie, no po prostu było cudownie. Jechało się tam, zapominało się o wszystkich problemach, kłopotach, naprawdę bardzo fajnie spędzony czas. A w Rusinowie tak naprawdę miałam tam pierwsze swoje zawody wyjazdowe, pierwsze wyższe skoki, więc myślę, że te stajnie w sumie na równo. No i oczywiście teraz u siebie Ale to już wiecie, mam swojego konia, który da mi możliwość rozwoju. Także no swojej stajni nie liczę. Ewcia, pytanie ode mnie dla Ciebie. Jakie znaczenie dla Ciebie ma jeździectwo? Czy jesteś nastawiona na sport, na jakieś zawody? Czy raczej chciałabyś mieć konia, żeby mieć takiego przyjaciela na całe życie, pojechać sobie w teren, popracować na placu?
Zdecydowanie przyjaciel, konik taki przy domku, do kochania. Nigdy nie byłam nastawiona na sport, taką rywalizację. Zawsze byłam nastawiona gdzieś tam na taką rekreację, na kochanie tego konia. No i chyba takim zostanie. Gdzieś tam może wplotę jakieś elementy tego sportu, ale myślę, że i tak zostanie taka rekreacja, takie jeżdżenie konika sobie, gdzieś wyjeżdżanie na tereny, po prostu żeby był przy mnie koło domu i żebym mogła go kochać. Olcia, to skoro ja odpowiedziałam, to ty mi też odpowiedz, czym jest dla ciebie jeździectwo? Ła. Czym jest dla ciebie jeździectwo? No i jakie masz plany wobec tego jeździectwa?
Jeśli chodzi o mnie, to generalnie traktuję konie nie jak maszyny do wygrywania, tylko przyjaciele na całe życie. Jeśli będzie potrzeba, to będę walczyła do końca, za wszelką cenę. Fajnie byłoby coś postartować i się porozwijać, ale raczej jestem z tych, co traktuje konia właśnie jak przyjaciela i członka rodziny. I moje pytanie, Ewcia, do Ciebie. Jeśli miałaś jakiś groźny upadek, to opowiedz o nim. Czy to było na przykład w stępie, w kłusie i co się stało, że akurat spadłaś? I jeśli spadłaś, to czy coś Ci się stało?
W sumie tak, miałam jeden z takich groźniejszych wypadków. Był to wypadek na dosyć niskim koniu, bo to był fiord. Wystraszył się kury, no i zaczął lecieć takim dosyć szybkim galopem, można powiedzieć, że cwałem. Nie utrzymałam się w skręcie, więc wyleciałam na drągi i koń jeszcze mnie kopnął, więc było podejrzenie nawet złamania. Pojechałam szybko do szpitala, zrobiono mi RTG i tak dalej. Okazało się, że złamania nie ma, ale jest mocno stłuczony odcinek lędźwiowy. Dostawałam zastrzyki <laughs> tam, gdzie słońce nie dochodzi. No i śmieszna sytuacja, bo zastrzyku się bałam i zemdlałam, a po upadku wsiadłam na kolejnego konia. Ale ten upadek dosyć takie wielkie piętno na mojej głowie gdzieś tam zostawił, odbił, bo potem miałam bardzo duży problem, żeby w ogóle wrócić do jazdy konnej. Bałam się jeździć, szczególnie tak naprawdę szybko. Do tej pory tak naprawdę gdzieś tam się przyzwyczajam takiego szybkiego chodu. Pomaga mi w tym oczywiście Ola, ale też inne konie mi w tym pomagały.
Czy teraz bałabym się tak jak wcześniej? Myślę, że nie, ale ostrożności nigdy dosyć i po tym upadku kupiłam kamizelkę, mam bezpieczne strzemiona, mam super kask, więc jestem na tyle zabezpieczona, że nawet gdybym spadła, to chyba nic by mi się nie stało.
I my wracamy sobie już z terenu, także rozsiodłamy sobie koniki, jeszcze ogarnę siatki i boksy do końca i idziemy sobie na traweczkę. Ewcia, jak Ci się podobał teren?
Było super!
Super! Także pierwszy wspólny teren zaliczony.
Jest już troszkę późno, mamy już godzinę 21:20, ale jeszcze zabieramy koniczki, żeby sobie poskubały troszkę traweczki, bo zasłużyły, nie Lambuniu? Idziemy na traweczkę. A tam są dziewczyny. Jazda rano czy wieczorem?
Wieczorem.
Jazda na oklep czy bez strzemion?
Bez strzemion.
Jazda na placu czy teren?
Na placu.
Sprzęt czarny czy brązowy?
Czarny.
Sprzęt z futerkiem czy bez?
Z futerkiem.
Gniadę czy karę?
Gniadę.
Kasztanowate czy siwe?
Kasztanowate.
Leginsy czy bryczesy?
Leginsy.
Skoki czy ujeżdżenie?
Ujeżdżenie.
Konie czy kuce?
Kuce.
Eskadron czy Kentucky?
Eskadron.
Startowanie w zawodach czy bycie luzakiem?
Oczywiście, że luzakiem.
Klacze czy wałachy?
Ciężkie pytanie, ale chyba wałachy.
Ubranie konia pod kolor, czyli czaprak i nauszniki w tym samym kolorze, czy nie ma to znaczenia?
Pod kolor. Kuce czy konie?
Konie.
Sprzęt z futerkiem czy bez futerka?
Bez futerka.
Sprzęt czarny czy brązowy?
Czarny.
Leginsy czy brydżesy?
Oczywiście, że leginsy.
Ujeżdżenie czy skoki?
Mimo wszystko skoki.
Gniadę czy karę?
Karę.
Kasztanowate czy siwe?
Kasztanowate.
Jazda rano czy wieczorem?
Wieczorem.
Jazda na oklep czy bez strzemion?
Bez strzemion.
Sprzęt pod kolor czy nie ma to znaczenia?
Pod kolor.
Jazda na placu czy w terenie?
Na placu.
Sprzęt czarny czy brązowy?
Czarny.
Eskadron czy Kentucky?
Eskadron.
Startowanie w zawodach czy bycie luzakiem?
Jedno i drugie lubię, ale chyba startowanie w zawodach.
Klacze czy wałachy?
Wałachy. Ewcia, a może chcesz kogoś pozdrowić?
Oczywiście, że tak. Chciałabym pozdrowić Wiktorię, bo wiem, że będzie to oglądała.
Także Wiktoria, pozdrawiamy!
<laughs>
A jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapeczki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!